Jest też tak, że kształcę swoje dziecko albo po to, żeby wygrywało konkursy, albo nie ma czasu, w ogóle szkoda czasu, żeby inwestować. I o te konkursy też i o to taką intencję rodziców najbardziej chciałabym Cię, Olga, zapytać.
Tak. Ja się zgadzam kompletnie z tym, że, znaczy zgadzam się z tym, że jakby taką profesjonalną ścieżką dziecko świadomie może wybrać tam w wieku już po tej mutacji, tak? Jak się czuje ze sobą, z własnym głosem, wtedy już tam w okolicach tego 17 roku życia już może myśleć o tej profesjonalnej ścieżce, tak? To z tym się zgadzam jednak. Natomiast nie uważam, że na przykład dzieci nie mogą uczyć się utworów klasycznych, tak? To jest przecież, są utwory na chóry dziecięce przecież. <laughs> To nie jest tak. Do Lili jeszcze mogę dopowiedzieć jedno, że a propos tego kształcenia, no bardzo trudno jest z ludźmi jakby wejść w etap czytania nut w momencie, kiedy oni nie mają świadomości na przykład poczucia oktawy. Albo że głos idzie do góry, albo głos idzie do dołu. To są takie podstawowe rzeczy, których my to wszystko przecież na tych naszych skromnych lekcjach indywidualnych staramy się przekazać. I właśnie Lila tutaj ma <clears throat> bardzo dobre podejście, że właśnie to dziecko powinno, czy ten młody człowiek powinien się rozwijać ogólnie muzycznie, tak? Może grać na instrumencie, może tańczyć, może rytmiczne zajęcia, to wszystko ma wpływ też później na śpiew, na poczucie głosu własnego. No bo śpiew wynika z ruchu, z oddechu, tak? No. I to jest bardzo ważne. No i ja dzielę jakby dzieci pod względem nastawienia. <laughs> Pracuję z dziećmi od 5 lat, to nie jest długo, ale bardzo intensywnie ostatnio, więc trochę mam swoich spostrzeżeń. <laughs> I nastawienie pierwsze takie fantastyczne nastawienie dziecka, które przychodzi i ono jest ciekawe, ono jest podekscytowane, tak, co się tu będzie działo, może pozna jakichś nowych rówieśników, to jest wspaniałe, tak? I ona zaczyna, ona nie ma problemów z improwizacją, ona jest po prostu na tyle wyzwolona, że można od niego dużo, dużo, dużo wyciągnąć, tak? No i jest też takie drugie nastawienie, nastawienie, które się właśnie zabiera z sobą jakby z domu, z oczekiwań czyichś, tak? To jest to nastawienie, że no, mam cel, tak? Pouczę się śpiewać i jak nie wygram w tym roku Eurowizji, no to kończę, zajmuję się woltyżerką, nie? Albo czymś tam. <laughs> Co zwłaszcza tam mamy, prawda, mają wpływ duży na to nastawienie i na to kreowanie dziecka w obszarze publicznym, tak? To jest bardzo ważne, żeby tłumaczyć też rodzicom, bo to od tego w sumie trzeba wyjść zawsze, że no po pierwsze każde dziecko ma swój etap rozwoju, jest na pewnym etapie, że jak w tej samej klasie Kasia ma 5 dźwięków w głosie, tak, i w tej samej klasie jest Madzia, która ma 2 oktawy, to nie jest źle. One są na innym etapie rozwoju, takiego psychofizycznego, tak, bo ta krtań się rozrasta bardzo szybko, trwa to od 2 do 3 lat, tak, to też jest ważne, żeby wytłumaczyć rodzicom, że tam się dzieją zmiany, że to dziecko sobie, na przykład chłopcy bardzo często no nie radzą z tym wszystkim. I do tego dochodzą też emocje, tak? I warto jest o tym rozmawiać bardzo. I to też ma oczywiście jakby dużo wspólnego z dojrzewaniem płciowym, więc to naprawdę jest bardzo ważny temat, taki ogólny. No i a propos, wracając w ogóle do tego nastawienia drugiego, tak? No to takie dziecko no ma problem z tym, żeby się uwolnić jakby z ocen. To jest naprawdę bardzo smutne, że to dziecko cały czas się kreuje, tak? Boi się wykonać zadania aktorskiego, żeby nie być śmiesznym na przykład, tak? Bardzo ciężko jest robić różne mimiczne ćwiczenia, bo też jest takie dziwne to wszystko, jak to wystawić język albo coś, naprawdę. To jest bardzo przykre, bo to są dzieci na przykład w wieku 8-10 lat, gdzie to nie powinno być naprawdę barierą, kiedy się bawimy, tak? <laughs> Można sobie powystawić.
Przepraszam, ale muszę to powiedzieć. To nie powinno być barierą w śpiewaniu nigdy, bo my robimy tak dziwne i głupie rzeczy całe życie śpiewając, że po prostu, <laughs> a co dopiero w dzieciństwie.
Tak, bo my jesteśmy aktorami i większość z nas to osoby tak naprawdę nieśmiałe. Mało jest takich przebojowych na 100% osób, tak? I właśnie tutaj rozmawiałam z Elizą, myślę, że to jest ważny temat, że osoby nieśmiałe są bardzo dobre aktorsko i trzeba sobie z tego zdawać sprawę i trzeba z tego korzystać, bo te dzieci i ci młodzi ludzie bardzo dobrze się jakby czują, przywdziewając różne role, tak? Więc możemy dać swobodną aktywność, jakieś zadanie aktorskie, sceniczne z użyciem różnych jakichś materiałów scenograficznych, przedmiotów scenograficznych, tak żeby to dziecko, ten młody człowiek nie myślał o tej tremie, nie myślał o tym stresie, tylko żeby on próbował, prawda, razem z ruchem, razem z jakąś intencją przekazywać ten tekst, o którym śpiewa, tylko że musi wiedzieć, o czym śpiewa. I to jest jeszcze kolejny temat, to też dużo wielu z Was mi zwracało na to uwagę, że dzieci mają nieadekwatne repertuary, zwłaszcza na konkursach.
Właśnie na konkursach. No i to jest oczywiste, że jak dziecko śpiewa w wieku 8 lat Puszek Okruszek, to wypadnie dużo lepiej i dużo swobodniej niż jak śpiewa jakąś anglojęzyczną piosenkę. Może zna nawet język, ale wiecie Państwo, no <laughs> jakby treści są nieadekwatne. Dziecko nie wie, o czym śpiewa. Nawet jeżeli rozumie słowo, to ona nie zna tych emocji. Więc raczej proponowałabym się skupić na takich, na początek naprawdę dziecięcych utworach. Dziecięcych utworów jest bardzo dużo, naprawdę.
No i jeszcze jeżeli mogę tak troszeczkę dodać.
Tak, bo my jesteśmy śpiewaczkami, więc możemy tu gadać.
Możemy <laughs> opanować to. Ja chciałam powiedzieć dwa słowa jeszcze o konkursach, które naprawdę dla bardzo niewielkiej grupy są korzystne dzieci. Ja jestem w ogóle absolutnie przeciwna konkursom, nigdy nie przyjmuję zaproszeń jako jury, nigdy. I nie zamierzam tego robić. Konkursy w przypadku dzieci, tak jak powiedziała Olga, tych nieśmiałych, które często są właśnie najzdolniejsze i które w przyszłości mogą mieć fantastyczną karierę i być na scenie, te konkursy, ocenianie za wczesne, zbyt duża presja mogą powodować takie traumy, że ludzie potem rezygnują. Najwrażliwsi najczęściej rezygnują.
Ja podam przykład. Przykład z życia wzięty. Bardzo odważny, wspaniały chłopczyk, 10-letni, który śpiewał po prostu i śpiewa, no na szczęście śpiewa, bardzo pięknie. Brał udział w konkursie i w trakcie tego konkursu w pierwszym etapie cudownie mu szło i nagle przerwał. Nagle przerwał, rozpłakał się i co się stało? No, dla dziecka to są za duże emocje. On sobie nie radzi z tremą. On sobie naprawdę nie radzi, to jest za dużo. To te emocje, które tymi dziećmi targają, no nie życzę nikomu. <laughs> Tak, tak.
To dziecko, bo dziecko nie ma tych narzędzi, tego treningu i dystansu. To jest kamień w brzuchu 2 tygodnie przed konkursem, każde zasypianie wieczorem to jest kamień w brzuchu.
Tak, jeszcze.
Mówię to jako osoba, która też przechodziła konkursy. <laughs> Kropka.
Tak, tak. A poza tym jeszcze taka bardzo nieoczywista sprawa dla nas dorosłych. Nawet jeżeli dziecko zajmie trzecią nagrodę, my się cieszymy, wspaniale, ale dla dziecka to jest trzecia nagroda. Dlaczego on nie dostał pierwszej? Bo ktoś go nie polubił. Nie jego głosu, jego nie polubił. Komuś się nie spodobał. Tak? I to jest straszne, bo to dziecko bierze wszystko personalnie, że jest do niczego, pomimo tego, że było 60 osób, a on zajął trzecie miejsce, ale nie zajął pierwszego. To jest bardzo smutne, prawda? Bo one mają zupełnie inną świadomość <laughs> niż my.
No.
Więc tak, niekoniecznie konkursy i poza tym mówisz o 3 nagrodach, ale jak setka dzieci bierze udział, a trójka tylko jest zdobywców nagród, to 97 wraca do domu z poczuciem porażki.
Dokładnie.
I że niekoniecznie trzeba pracę nad głosem wkładać od razu w konkurs, bo można naprawdę mieć z tego potężną radość i ja jestem miłośniczką festiwali, przeglądów, piosenki, takich rzeczy, gdzie każdy jest gwiazdą, staje, śpiewa, dostaje oklaski, jest najważniejszy na świecie, to jest jego 5 minut.
Tak. Tak.
I nawet jak to robię niedoskonale, to naprawdę, naprawdę nie szkodzi, więc to chyba, Olga, ze względu na czas proponuję.
Mhm. Dobrze, kochana. Tak, to są nasze jakby rozmowy i to są bardzo ważne rozmowy, uważam, bo to nas uświadamia, jak mamy pracować, więc co robimy na początku? Na początku stopniowo oswajamy to dziecko. Najpierw niech to będą małe występy, na przykład w domu namówimy rodziców, niech w niedzielę sobie to dziecko zaśpiewa, tak, na forum rodzinnym. Potem tak kształtujemy tą naszą nieliczną klasę wokalną, żeby te dzieci miały ze sobą kontakt, żeby się lubiły, w miarę możliwości akceptowały i one się wspierają na tym poziomie wokalnym, tak? I tam w tej klasie robimy jakieś koncerciki, małe audycje. Potem możemy zacząć wpuszczać dziecko właśnie na forum, czyli na jakieś bardziej większe audycje ogólnoszkolne, a może nawet pozaszkolne, ale bardzo powolutku. I tak jak Eliza wspomniała, na takie konkursy, na takie przeglądy, gdzie dzieci są równe, gdzie każde dziecko dostanie dyplom albo mały suwenir, nie ma najlepszych, nie ma najgorszych. To jest naprawdę bardzo ważne, przynajmniej do tego 12 roku życia dla dziecka. Naprawdę. To jest niezmiernie ważne. Bardzo często słyszę też od rodziców, od mam głównie, no bo z mamami głównie rozmawiam, nie ukrywam, że dziecko jest, no ten głos jest taki infantylny. No ten głos jest taki niepełny, wie pani. Ja bym chciała, żeby <laughs> ona już takie tam Adele śpiewała piosenki, nie, na przykład. No to odpowiedź jest jedna, no dziecko brzmi jak brzmi, tak? No nie ma, dopiero 8 lat, no nie jest to możliwe, pozwólmy mu być dzieckiem, tak? Nie kreujmy go, niech nie śpiewa jeszcze musicali, niech nie śpiewa jeszcze piosenek Celine Dion, bo nie da rady po prostu. <laughs> No i to jest taka świadomość troszeczkę, no chciałabym, żeby rodzice dużo rozumieli, bo to wtedy jest dużo łatwiej, tak, bo oni w odpowiednim kierunku jakby też to dziecko właśnie kreują to nastawienie w odpowiedni sposób, tak.
No i co jeszcze możemy? No dużo rzeczy możemy robić, tak? Ćwiczyć dykcję, dykcja jest bardzo ważna, oczywiście razem z prawidłowym oddechem, no bo to podparcie oddechowe, oparcie oddechowe, no to jest nic innego jak emocjonalny wdech. Więc bardzo ważne dla nas, żeby nasza czynność emisyjna współgrała z naszą myślą, z naszą emocją, tak?
No ale widzisz, i tutaj jest jeszcze problem koszmarnego naśladownictwa, kiedy malutka dziewczynka naśladuje maniery dojrzałych wokalistek i w ogóle rezygnuje z siebie i ze swojego głosu.
Tak.
I w tym znaczeniu, że ona niby śpiewa, ale przekreśla swój głos. To jest okropne.
Tak, tak, ale to naprawdę widać od razu, jak takie dziecko przychodzi i na przykład ma 12 lat, a już ma makijaż czasem. To jest trochę <laughs> przerażające, szczerze mówiąc. Albo pomalowane <laughs> paznokcie. No ale ja tutaj w to nie wnikam, prawda? Ale no tak jest czasami, prawda? Żeby się tylko jakoś tam wykreować, zakryć tą swoją własną osobowość i tą swoją własną swobodę. No, jest różnie, prawda? <laughs> Natomiast co możemy robić, żeby pomóc dzieciom? Nazywać emocje, pokazywać dzieciom, że jakie są emocje, naśladować mimiką emocje, bo później tymi emocjami, prawda, robimy interpretację, no po prostu, no, żeby to dziecko widziało, jakie ma narzędzia i że może nad nimi panować, że to wcale nie jest tak, że tylko ono ma tremę na przykład. Nie, wszyscy mamy tremę i ta trema powoli się z nią oswajamy, tak? Może nawet zaczyna być mobilizująca, chociaż nie dla wszystkich do końca na 100%, ale no mamy wszyscy tremę. Nawet teraz, jak zaczęłam rozmawiać, to aż mnie tak <laughs> zmroziło na moment, ale tylko na moment, na szczęście. No i proponuję przede wszystkim jakieś adekwatne utwory, zwłaszcza dla tych dzieci do 12 roku życia. Nie wiem, ja mam tutaj Nosowskiego, pokażę. Śpiewnik dla dzieci.
Pozwólmy dzieciom być dziećmi.
Tak, pozwólmy dzieciom być dziećmi, to są utwory pisane do tekstów pięknych i adekwatnych dla dzieci Marii Konopnickiej, więc hu, hu, ha, nasza zima zła i w te wszystkie sprawy, to wszystko znamy z dzieciństwa i śpiewamy wspaniałe utwory, które są bardzo ciekawe i inteligentne i pięknie napisane muzycznie, tak, to nie są, bardzo często te frazy są dosyć skomplikowane, tylko ten ambitus jakby tego utworu to jest dostosowany.